Witajcie kochani, dzisiaj przygotowałam zdrapeczki 10 plus 2. Dzisiaj będzie testowany Sosnowiec Zagórze. Super 7, Casino Club. Ostatnią sztukę wykupiłam. Tak więc zabieram się za drapanko, szukamy najpierw siódemki. Czwórka, szóstka, piątka, ósemka, trójka, dwójka, dziewiątka. Niestety zdrapka pusta. Patrzymy tutaj, czy będziemy mieli żetonik. Czy było warto ostatnią sztukę kupić, czy też nie. No i patrzymy. Żadnego żetonu. Nic a nic. W ogóle żetonu tutaj, kochani, nie mamy. Patrzymy jeszcze tutaj, poszukamy. Czyli mamy dwa żetony, zobaczcie. Czyli będziemy już mieli plusik. Sosnowiec Zagórze. 10 plus 2, git. Zobaczmy, co tu mamy. 10 zł. Raz, dwa. 20 zł, a tu bonus. Patrzcie, mamy 6. Coś niesamowitego. Patrzcie. M. Czyli mamy na tej zdrapce 50 zł. Nie no, super. Podsumowanie jest następujące. Na mój wkład 12 zł wygrała jedna zdrapeczka Casino Club. Ostatnia sztuka z numerem 10. Dwoma żetonami i kościami szóstką. Znaczy kość z numerem 6 od tej strony szóstki. Tak więc Sosnowiec Zagórze zaplusował u mnie. Także kochani, życzę Wam takich zdrapek. To cześć, pa pa. Tutaj Wam dokładnie pokazuję to 50 zł. Jak ktoś tam nie dowidział w tej ciemności, to proszę bardzo. Dwa żetony i szóstka jedna. Życzę Wam też takich wygranych, ale też wyższych. To cześć, pa pa.